Okej, moi drodzy, słuchajcie. Dzisiaj po raz trzeci w sezonie zimowym byłem zbierać dziką różę. Tak, dziką różę. Kiedyś bym powiedział, że to jest niemożliwe. A tu, o, proszę bardzo. Rośnie sobie dzika róża. I co? Myślało się, że nic z tego nie będzie, że takie owoce to już w zasadzie na zmarnowanie. Nie, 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 nie. To jest mój dzisiejszy początkowy, bo to jeszcze nie koniec dzisiaj. Widać? To mój dzisiejszy zbiór, z którego to zbioru zrobię pyszne powidełka z dzikiej róży i ksylitolu. Bardzo fajna sprawa. Może pójdę w tą stronę. Słuchajcie, dobrze się zaopatrzyć. Wziąłem sobie drabinę, ponieważ jeżeli część krzewów jest obrywana w sezonie, to w zasadzie najlepsze owoce będą do zdobycia tylko i wyłącznie przy pomocy drabiny albo jakiegoś wysięgnika. Dobrze mieć jakiś hak, żeby odginać gałęzie, rękawice grube i no nie tak jak ja, że mam rękawy, o które kolce tylko proszą się, żeby zahaczyć, tylko bardziej coś może ortalionowego. I polecam bardzo serdecznie zbierać dziką różę. Kurczę, okazuje się, że niemalże przez cały rok można zbierać te owoce. No coś niesamowitego. No może poza wiosną, ale tak to i liście, i owoce w późnym lecie, początek jesieni, jak się okazuje też późną zimą. No coś wspaniałego. Bardzo zimno, nie ma co przeginać. Dzisiaj po południu idę jeszcze drugi raz i to będzie czwarty raz w tym roku. Coś wspaniałego. Polecam zbierać dziką różę o każdej porze. Nie dnia i nocy, tylko roku. Do zobaczenia. A pokażę wam jeszcze gotowy wyrób, co? Może. No, to na razie. Okej, no i tak jak mówiłem rano, jestem już w godzinach popołudniowych, żeby obrać ten krzew do końca.
Z tym krzewikiem zapoznałem się w zeszłym roku i marzyłem, żeby zdobyć owoce właśnie ze środka i ze samego szczytu. Ha! Nie minęło jakieś pół roku, no i oto jestem. Tym razem stoję sobie na drabinie i dzięki niej pozyskam właśnie te owoce. Coś niesamowitego. Sprzęt przygotowany. Mam jeszcze kilka pomysłów, jak sobie ułatwiać życie, zbierając dziką różę. No ale na ten moment hitem jest drabina. Hicior. No, gdyby ktoś przechodził, by sobie pomyślał, nie, nie. Pomyślałby sobie dobrze, ale fajny gość. Użył drabiny. Też bym tak chciał, nie? Więc można. Nie ma co, myślę, że zrobić z siebie człowiek głupa. Po prostu idziesz na wyprawę. Zawiało. Dobra, zbieram dziką różę, bo jest bardzo zimno. Drabina to jest coś. Jeszcze gdybym miał taką kilkustopniową rozsuwaną, to już w ogóle bym sobie poradził niesamowicie. Ale myślę, że zahaczając tylko o kilka kolcy, zdobędę dużą ilość dzikiej róży dzisiaj. Jeszcze jedno muszę wam to pokazać. Wymyśliłem, kurde, no wygląda to naprawdę tandetnie, ale takie najprostsze rozwiązania są bardzo dobre. Spójrzcie, czym sobie odgarniam gałęzie lub też przyciągam gałązki z dziką różą, dzięki czemu no, mam po prostu bezpiecznie zachowaną całą dłoń. Więc czego używam? To jest dzisiaj mi tak przyszło do głowy po prostu. Trochę śmieszne. Uwaga. No, prosty, zwykły wieszak. Zobaczcie. Mam tu gałązkę, musiałbym normalnie trzymać palcami, kombinować, a tak to za pomocą wieszaka odginam sobie, żeby dostać się do kolejnych owoców lub też po prostu przyciągam sobie bezpośrednio jakąś gałązkę. No bardzo proste, nie? Myślałem właśnie, jaki to zrobić wysięgnik. No i tak otwieram szafę, patrzę, wieszak. No i kurczę, no przyszło samo, wiecie jak to jest. Po prostu takie rzeczy przychodzą <laughs> wtedy, kiedy mają przyjść. No. Dobre, nie? Nie pamiętam nazwy teraz tego gatunku dzikiej róży, ale to jest właśnie jeden z tych krzewów, który w zasadzie nie ma kolcy. No kilka sztuk jest, ale naprawdę bajka. Trudno sobie coś tutaj zrobić, łatwo sobie poradzić ze zbiorem. Ekstra. Ale mimo wszystko wieszak praktyczny, bo fajnie można sobie nagiąć gałązki. Ekstra.
O kurczę, chyba jakieś ptaszki tutaj gniazdko miały. No tak, dobre miejsce. Właśnie, dobre miejsce na gniazdo dla ptaków. Aczkolwiek tutaj nie ma kolcy i może dlatego też sobie uwiły gniazdko tutaj jakieś ptaki.
Dziką różę po zbiorze należy dokładnie umyć, tym bardziej w tym okresie na pewno zanieczyszczeń jest dużo. Dodatkowo wstępnie pozbędziemy się pewnej części ilości szypułek. No ale oczywiście standardowo szypułkowanie nas nie ominie. Mnie udało się w ciągu niecałej godziny uzbierać 1200 gram dzikiej róży. W międzyczasie woda, ksylitol albo woda cukier, może woda miód, kto co woli, rozpuszczamy w wodzie gorącej. To wszystko zalewamy do dzikiej róży i dosłownie 10 minut wolnego gotowania i mamy dziką różę już w takim stanie, że możemy ją przygotowywać do przeciskania przez sito. Tutaj należy się w miarę pospieszyć, ponieważ im bardziej stygnie cała masa, tym ciężej to przecisnąć przez sito. Sposobów jest kilka. Możemy wykorzystać łyżkę, co jest dosyć pracochłonne i ciężkie. Jeżeli ktoś ma urządzenie, które możemy właśnie w ten sposób wykorzystać, to polecam jak najbardziej, dużo to przyspieszy. Na koniec stwierdziłem, że troszeczkę jeszcze dosłodzę miodem, więc wszystko dokładnie mieszam. Większość z nas nie ma zielonego pojęcia, co dzika róża kryje w sobie, a tak naprawdę jest na wyciągnięcie ręki. No, może nie tak łatwo ją pozyskać, ponieważ broni się ona zaciekle między innymi kolcami. Swoją drogą ciekawe, po co jej kolce? Przynajmniej w większości z gatunków. Czyżby chroniła się przed jakimiś intruzami? Czy my możemy być dla niej zagrożeniem? Nie, nie, nie. Okej. Pomijmy te aspekty, bo można wymyślać i mnożyć różnego rodzaju domysły związane z tym tematem. W końcu natura jest dla człowieka. Czy człowiek dla natury? Dobra, mniejsza z tym. Mam dla Was dzisiaj kilka informacji, takiej czysto teoretycznej, związanej właśnie z dziką różą. Widzieliście materiał, jak dziką różę można pozyskać, jak sobie to ułatwić. A teraz trochę teorii. Ale rosa canina to nie tylko fructus rosa. Możemy pozyskiwać flos, czyli kwiat, oraz folium, czyli liść. I już na początku maja, gdy tylko liście zobaczymy, że są zielone, możemy je zrywać. Pamiętając oczywiście, aby z jednej gałązki nie rwać zbyt dużo. Po kilka liści tu, po kilka liści tam i liście mamy Już dla siebie. Oczywiście ktoś może spytać, a po cholerę mi liście dzikiej róży? Jeżeli masz zamiar w przyszłości oczyszczać wątrobę za pomocą m.in. sorbitolu, nie wnikam teraz, jak wygląda ta metoda, to liście dzikiej róży mogą Ci się przydać. Mnie się przydadzą na pewno. Dodatkowo liście dzikiej róży mają jeszcze inne zastosowania. Są i moczopędne, są i ogólnie wzmacniające, można dodawać do herbatek. Nie ma co pogardzić liściami. Gwarantuję, że jeżeli sobie taki listek zerwiesz, jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, to i go wykorzystasz. Ok, jedziemy dalej. A jeszcze jedno. Liście dzikiej róży, tak samo jak i kwiaty, suszymy w temperaturze maksymalnie 40 stopni. Co dla przeciętnego Kowalskiego oznacza, że powinien włączyć piekarnik z uchylonymi drzwiczkami na właśnie taką temperaturę i bacznie obserwując, czy ta temperatura nie rośnie lub nie spada, suszyć właśnie w piekarniku i dosyć szybko po wysuszeniu zamknąć w szczelnym pojemniku, proponowałbym szklanym, na przykład słoiku. Dzika róża ma dla nas bardzo, bardzo dużo do zaoferowania witamin i minerałów. Oczywiście najbardziej popularną jest witamina C. Jak wszyscy wiemy, jest w niej tej witaminy bardzo dużo. Oczywiście po wysuszeniu bardzo, bardzo dużo z niej niestety w jakiś magiczny sposób znika, ale i tak mimo wszystko ma bardzo dużo do zaoferowania. Jak smakuje dzika róża? No wyśmienicie. Jeszcze z domowym chlebem to już można tylko pomarzyć o czymś lepszym. Coś wspaniałego. Okej. Słuchajcie, dzika róża, jak wspominałem, ma witaminy i minerały. Tych witamin, co ciekawe, w zależności od źródła, gdzie pogrzebiemy, to dowiemy się, że jest albo 7, albo 8, albo 9. No i jakimś cudem chyba nikt więcej nie wymyślił. Znaczy więcej nie znalazł. Minerałów mamy około 10, a jeżeli potrzebujemy na co dzień około 100, no to 10 to jest dosyć dużo. Okej. O.
Spożywając dziką różę, zaopatrzymy się jednocześnie oprócz witamin i minerałów, fitosterole, wiele różnych kwasów, saponiny, no jeszcze inne składniki, ale dla nas przeciętnych Kowalskich, dla nas laików nie jest to aż tak ważne w tym momencie. Przede wszystkim natura, kontakt z naturą i chyba jedna z najlepszych opcji pozyskania właśnie witamin i minerałów oraz dodatkowych substancji. Oczywiście, no. Owoce dzikiej róży, jeżeli chcemy wysuszyć, również używamy piekarnika i 40 stopni. Czyli łatwo zapamiętać całą dziką różę, wszystkie elementy. Jeżeli suszymy, to wykorzystujemy piekarnik i 40 stopni. Pewne mądre głowy też mówią, że pierwsze kilka minut suszenia owocu najlepiej, żeby się odbywało w temperaturze około 100 stopni. To ma zapobiec w późniejszym procesie suszenia niszczenia witaminy C. Ale czy to prawda? Nie wiem. Ja tak naprawdę pierwszy raz suszyłem w zeszłym roku witaminę, dziką różę. Dziką różę suszyłem w zeszłym roku pierwszy raz w życiu w ogóle. Pozyskałem pierwszy raz dziką różę w zeszłym roku i suszyłem ją w piekarniku, ale tutaj naprawdę trzeba uważać, ponieważ piekarnik potrafi się rozgrzać w pewnym momencie dużo mocniej niż pokazuje temperatura. Musi to być przy uchylonych drzwiczkach i trzeba kontrolować. Trzeba kontrolować, ewentualnie jeżeli są 2-3 blachy, przekładać góra-dół. No jak wiemy, każdy piekarnik piecze troszeczkę inaczej. W tym wypadku suszy ci będzie również trochę inaczej u każdego w domu. Dzika róża w całości jest dla człowieka bardzo bezpieczna i trudno doszukiwać się tutaj jakichś przeciwwskazań, aczkolwiek być może takie istnieją. Ale biorąc pod uwagę, że dzika róża ma masę zastosowań, to tak naprawdę, przynajmniej to w teorii, może ją spożywać każdy. Oczywiście w różnoraki sposób jeszcze dodatkowo. I tak naprawdę chyba najlepszą opcją byłoby po prostu profilaktycznie stosować ją przez cały rok. Oczywiście może nie codziennie, ale mamy takie momenty, kiedy jest większe zapotrzebowanie, kiedy jest mniejsze zapotrzebowanie, kiedy mamy ochotę, kiedy nam się coś znudzi. No wiadomo, jak to jest. Więc jeśli mamy dziką różę przez cały rok wokół siebie i stosujemy tu naleweczkę, tu dżemik, tam herbatkę, Albo winko. Naprawdę mamy dużą szansę być odpornymi na wszelakie choroby ludźmi. Co możemy zrobić? Jak możemy wykorzystać dziką różę? Pierwszy mamy liść. Albo świeży, albo suszony. Możemy wykorzystać do zrobienia sobie herbatki, naparu. Możemy też z płatków, jak i z liści zrobić sobie nalewkę alkoholową. Ogólnie liście, używając właśnie jako napar, możemy cały czas stosować sobie profilaktycznie, bardzo delikatnie dodając do różnego rodzaju herbat, które pijemy na co dzień. I wtedy mamy dużo większe bogactwo, chociażby w takim kubku. Warto. Ok. Również z płatków możemy wykonywać konfitury i też nalewki, i też napary. No i oczywiście owoc. Z owocu możemy zrobić praktycznie wszystko, co nam przyjdzie do głowy. I trakty, wino, nalewkę możemy wysuszyć, możemy sobie zaparzać. A w ogóle co zrobić po wysuszeniu dzikiej róży? W sklepie wygląda to dosyć ubogo. Są oskubane, skórka sama wysuszona i to jest sprzedawane, ale tak naprawdę bardzo dużo cennych właściwości mają też, ogólnie mówiąc, pestki. Same owoce dzikiej róży są gotowe do pozyskania dla nas, przez nas. To też w zależności od gatunku, jaki mamy gdzieś w okolicy, czy dziko rosnącej, czy w ogródku swoim. Możemy już pozyskiwać w sierpniu, aczkolwiek wrzesień, październik to są takie najbardziej efektowne miesiące. Ale to też w zależności od źródła, ponieważ jedni mówią, że bardzo dobrze pozyskiwać dziką różę, kiedy jest tuż przed dojrzeniem, a niektórzy mówią, że najlepiej, kiedy już jest mocno dojrzała. Jak widzieliście, dziką różę można pozyskiwać, owoce dzikiej róży, nawet zimą. Tam natura robi swoje i od razu nam zamraża, rozmraża i w zasadzie mamy gotową dziką różę do wykonania. Oczywiście nie wszystkiego, ale chociażby takie powidełka, jakie dzisiaj kosztowałem, możemy sobie zrobić w lutym, w styczniu, w lutym czy w marcu, jeżeli jeszcze takie owoce są i wyglądają gołym okiem na takie, które nie są czymś zarażone, po prostu są zdrowe. No i cóż, moi drodzy, można by jeszcze powiedzieć, jak pozyskać dziką różę pod kątem technicznym, ale to widzieliście na materiale na początku.
Przede wszystkim zabezpieczenie odpowiednie. Dobrze mieć drabinę, dobrze mieć jakiś chwytak, który przyciągnie lub odgarnie jakąś gałązkę, żebyśmy mogli sięgnąć po owoce. Na same liście zbiera się bardzo ładnie. Jak już mówiłem, w okolicy maja, na to mamy maksymalnie 3 miesiące. Później pojawiają się płatki, a później mamy owoce i możemy się cieszyć dziką różą przez cały rok. Także polecam serdecznie zbierać dziką różę. Pamiętajcie, zastanówmy się, jaka ilość będzie nam potrzebna. Takie 2 kilo owoców, 3 kilo na jedną rodzinę w spokojności powinno wystarczyć. Branie więcej po to, żeby to nam się później psuło, nie ma sensu. Tym bardziej, że po roku czasu warto się zaopatrzyć w świeże po prostu rośliny i nie ma co przesadzać. A jak ktoś ma ogródek, to może sobie w jakiś sposób pozyskać, najlepiej kupując albo dostając od kogoś jakiś krzew piękny i przesadzić go sobie do swojego ogródka. Polecam serdecznie.